Witajcie agenci, z tej strony Spichris. W dzisiejszym odcinku nieco o secie negocjatora. No, secie, który wydaje mi się dosyć interesujący, jeżeli chodzi o walkę zarówno solo, jak i grupowo, nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę legendarki. Dlaczego ciekawe? No dlatego, że sam z siebie być może nie dodaje nam zbytnio DPS-u na pojedynczych celach, ale dzięki właściwościom czteroelementowego setu możemy zadawać obrażenia więcej niż jednemu celowi naraz. Jeżeli chodzi o ile tych celi jest, to tutaj to zależy od tego, czy posiadamy również klatę, czy tej klaty nie posiadamy. Standardowo mamy 3 cele, jeżeli używamy klaty, to nawet 5 celi możemy oznaczyć i jednocześnie zadawać im obrażenia. I te obrażenia będą wynosiły albo 60% zadanych obrażeń podstawowemu celowi lub jeżeli używamy plecaka 100%, czyli w najlepszych warunkach możemy ostrzeliwać tak jakby 5 celi jednocześnie, trafiając tylko jeden z nich. Wydaje mi się, że to dosyć ciekawe, dosyć interesujące i ten set jest gdzieś tam troszeczkę pomijany, ale to nie dlatego, że jest słaby, ale dlatego, że wcześniej był dostępny tylko na rajdach, a konkretnie zarówno klata, jak i plecak dostępne były tylko i wyłącznie na rajdach. Na chwilę obecną zmieniło się to i zarówno plecak, jak i klatę, nie tylko zresztą negocjatora, tylko ogólnie tych setów, które wcześniej były typowo rajdowe, dorzucono do ogólnej puli lootu, można już je normalnie dropić. Oczywiście najlepiej dropić tam, gdzie loot namierzony, to oczywiście elementy tutaj, zestawy wyposażenia. I w takich miejscach tego szukamy. Tak jak mówię, no wcześniej mogliśmy zdobyć co prawda 4 elementy, dawało nam to ten bonus już, że oznaczyliśmy nawet do 3 celi, ale zadawaliśmy tylko 60% obrażeń. Wydaje mi się, że bardzo ważnym tutaj elementem jest właśnie plecak. Plecak, który zmienia nam te 60% na 100% dodatkowo przeciwnikom, których oznaczymy. Czyli decydujące środki. Jeżeli chodzi o ten set, to można powiedzieć, że to jest standardowy set pod praktycznie dowolną broń nastawioną na trafienia krytyczne, szanse na trafienia krytyczne, obrażenia od trafień krytycznych, więc praktycznie każdy LKM, AR, karabin nadaje się do tego setu i to naprawdę świetnie działa.
Ja tutaj, jak widzicie, nie używam klaty. Dlaczego? Dlatego, że czasami brakuje tych celi do oznaczenia. Nie zawsze jest ich aż tyle. 3 to wydaje mi się, że i tak jest całkiem przyjemna liczba, do których możemy jednocześnie strzelać. Jeżeli gdzieś tam sobie, powiedzmy, jest jakiś tam nazwany, są jakieś żółte, są te czerwone, to przede wszystkim staramy się tutaj właśnie te żółte oznaczyć i do nich strzelać. Czerwone i tak gdzieś tam zejdą, nawet nie wykorzystując tutaj tego zestawu. Natomiast te dodatkowe możliwości z klaty możemy przerzucić sobie na talent taki jak na przykład perfekcyjna szklana armata, której akurat w tym przypadku używam. Oczywiście to nie musi być nazwany tutaj Providence. Może być coś innego. Możecie wrzucić coś, co wam jeszcze bardziej zwiększy obrażenia z waszej broni. Może być to Airaldi, jeżeli oczywiście jedziecie na karabinach snajperskich. Może to być Fenris, jeżeli jedziecie na karabinkach szturmowych. Więc tutaj można powiedzieć spora dowolność tego, co tutaj chcemy uzyskać, co tutaj będziemy używać. Perfekcyjna szklana armata to oczywiście obrażenia zwiększone, wszystkie zadawane przez ciebie obrażenia zwiększone o 30%. Wszystkie obrażenia, jakie otrzymujesz, są zwiększone o 60%. Tutaj dodatkowo jeszcze taka ciekawostka, że perfekcyjna ta szklana armata, wszystkie zadawane przez ciebie obrażenia są zwiększone o 30%. Nie dotyczy tylko obrażeń od broni. Także umiejętności zadają więcej obrażeń, jeżeli używamy tutaj tego talentu. To taka ciekawostka, nie każdy o tym wie i to jest łatwe gdzieś tam do przeoczenia. I jeżeli chodzi o plecak, to już mówiłem, no, plecaka używam ze względu na decydujące środki. Zwiększa nam tutaj obrażenia dodatkowo do 100% z 60% na dodatkowych celach. Tutaj mam jeszcze maskę, dylemat negocjatora, obrażenia od broni, obrażenia od trafienia krytycznego. Wszystko tutaj też zależy jeszcze, jak stoicie z szansą na krytyka. Oczywiście, jeżeli macie już tą szansę na krytyka w pobliżu 60, no to właśnie przede wszystkim obrażenia trafienia krytycznego, obrażenia od broni. Zależy, co wam tam lepiej wypada, co w przeliczniku wam lepiej wyjdzie. Oczywiście szukamy jak najlepszych tych statystyk, jak zawsze. Jeśli chodzi o mody, to zależnie od tego, czy już mamy szansę na krytyka w pobliżu 60%, czy jeszcze nie, to wtedy tutaj albo właśnie szansę na krytyka, albo obrażenia od trafień krytycznych. Tylko te dwa używamy. Tu jak widzicie, Ja akurat mam już wszędzie obrażenia od trafienia krytycznego, dlatego że zbliżyłem się, albo już mam nawet szansę trafienia krytycznego na poziomie 60%. Jest to maksymalna wartość, jaką można normalnie w zwykłych warunkach uzyskać. Nie przeskoczymy tego, więc już dalej się nie opłaca. Resztę tutaj inwestujemy w inne rzeczy. Obrażenia trafienia krytycznego przede wszystkim. Tutaj przy okazji spore obrażenia od trafienia w głowę, ale to nie jest wynikiem tego, że tutaj na sprzęcie mam duże obrażenia do trafienia w głowę, ale dlatego, że na tej broni mam celownik 30% obrażeń od trafień w głowę dodatkowo, celownik 8 razy. Nauczyłem się na tym grać, przyzwyczaiłem, całkiem fajnie to wychodzi, a jak trafiamy jeszcze w głowę, przede wszystkim cięższe cele, takie, które gdzieś tam są unieruchomione, oślepione i tak dalej, naprawdę elegancko to wtedy bije. Tutaj nie musicie tego celownika oczywiście używać, może być szansa na trafienie krytyczne, wtedy gdzieś na sprzęcie sobie zdejmujecie, po prostu zamieniacie na obrażenia od trafień krytycznych. Można też stabilność sobie poprawić, żeby nie rzucało tutaj bronią. No, to już można powiedzieć wasza inwencja i też zależy od tego, co tak naprawdę chcecie używać, na czym chcecie tutaj bić. Czy to będzie właśnie lekki karabin maszynowy, czy to będzie karabin, tak jak tutaj w przypadku obecnie trzynastki, jak pewnie wszyscy wiedzą, wróciła do swoich standardowych obrażeń. Najpierw był nerf, teraz ją z powrotem podnieśli. To nie musi, tak jak mówiłem na początku, ani być LKM, ani ten karabin. Praktycznie ten set sprawdza się z każdym jednym rodzajem broni. Wykorzystywany też jest, przynajmniej był, nie wiem jak jest obecnie, na strefie mroku, z tego powodu, że potrafił zabić kilku graczy naraz, dlatego że również graczy można było tym oznaczyć i po prostu ich zabić. Tam też był delikatny exploit, po zaznaczeniu graczy dało się strzelać do zwykłych mobków, a że mobki miały całkiem sporo życia, te żółte, to gracze ginęli, nawet nie wiedzieli od czego. Jeżeli chodzi o nakolenniki, to tutaj mam wrzucone akurat Petrowa, obrażenia od karabinów maszynowych mi podniosły, no i oczywiście obrażenia broni, obrażenia trafienia krytycznego i szansa na trafienie krytyczne. Tutaj też możecie eksperymentować, możecie oczywiście zmieniać, jeżeli nie używacie lekkich karabinów maszynowych, można sobie coś innego oczywiście tutaj wrzucić. Można na przykład jak trwoga do Boga, jeżeli tutaj też używacie karabinów. Mam karabin, więc tutaj mogę zamiennie teoretycznie to używać. Na chwilę obecną używam zwykłych Petrowa.
Umiejętności. Wskrzeszenie przydaje się zwłaszcza podczas rozgrywek solo, ale i w grupie często ratuje tyłek nie tylko nam, ale i drużynie. Jeżeli chodzi tutaj o ten wabik holograficzny, przydaje się do rozgrywek solo, dlatego że wrogowie przez jakiś czas skupiają się przede wszystkim na tym wabiku. Mamy szansę ich wtedy szybciutko oznaczyć i wyeliminować. Jeżeli gracie gdzieś tam grupowo, no to wiadomo, dobieracie sobie coś bardziej odpowiedniego dla siebie. Może być leczenie z drona, może być leczenie z wyrzutni chemicznej, może być jakaś inna umiejętność, którą uważacie akurat za interesującą. W tym secie tak naprawdę najważniejszą rzeczą są elementy tutaj negocjatora, no i bronie, żeby jak najwięcej podciągnąć tutaj zarówno obrażeń, jak i tych krytyków. Teraz troszeczkę, tak można powiedzieć, na sucho pokażę, jak to wygląda, jak to działa. Damy sobie tutaj strzelnicę na poziomie heroicznym. Tutaj pozycja numer 1. Na innych tego nie bardzo zobaczymy. I teraz tak, wezmę na razie trzynastkę na spokojnie, pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Trafienie krytyczne oznaczyło nam tutaj takim symbolem właśnie. Kolejne trafienie, kolejny oznaczony. Zobaczcie, co teraz będzie się działo. Gdy strzelam do jednego, obrażenia otrzymują zaznaczeni. Tutaj będzie dokładnie to samo. Zobaczcie, że życie im schodzi. Proszę bardzo, czy trafiam tego, czy tego. Jeżeli macie taką sytuację właśnie, że ten oznaczony jeszcze trochę żyje, ale macie gdzieś tam w obszarze kolejnego, którego możecie oznaczyć, warto czasami się po prostu przerzucić i zacząć strzelać do tego nowego. Ten drugi i tak nam zejdzie, ponieważ i tak będzie dostawał obrażenia. Tak to wygląda na 13. Pokażę jeszcze, że na LKM-ie też to fajnie idzie. Połowa celów wyeliminowana. Tamte jeszcze dalej oznaczone. I proszę bardzo. Akurat tutaj nie korzystam z klaty. Pokażę jeszcze ewentualnie właśnie, jakby to było, gdybyśmy sobie podmienili. Oznaczymy dzięki temu więcej tych celi jednocześnie.
I proszę bardzo. Tak to teoretycznie wygląda. W praktyce działa dokładnie tak samo. Oznaczamy cele, strzelamy do jednego, giną wszystkie. Mam nadzieję, że film się spodobał, że do czegoś się przyda, że zachęci Was do eksperymentowania z tym buildem, bo tak jak wiele razy powtarzam, to są tylko wskazówki, w którą stronę można iść. To nie jest tak, że te buildy są ostateczne, jedyne i tylko takie należy wykorzystywać, że tylko takie bronie, takie elementy zestawów. Nie. Jak najbardziej zachęcam Was do eksperymentowania, do zmieniania, do sprawdzania, co tu jeszcze można w górę podciągnąć. Tyle z mojej strony. Na koniec jeszcze kawałek filmu, gdzie pokazuję, jak to wygląda podczas normalnej rozgrywki. Zachęcam oczywiście do subskrybowania, do lajkowania, a jeżeli możecie, do wspierania kanału. To tyle. Trzymajcie się. Hej!
As long as just one of me a martyr live on.